Wiem, że kiedyś byłeś już na dnie, przez co przeszedłeś.
Witajcie kochani w kolejnym dniu ze mną. Dzisiaj mamy niedzielę i postanowiłam dla Was trochę ponagrywać. Um, a dokładnie długi weekend i jedziemy nad Zegrze. Dla tych z Was, którzy nie wiedzą i nie są z Warszawy albo z okolic, um, Zalew Zegrzyński mieści się jakieś dwadzieścia trzydzieści kilometrów od Warszawy i tam się właśnie wybieramy. Mamy zamiar połazić, pochodzić, pospacerować, um, odpocząć, może zjeść jakiś obiad. Zobaczymy, jak to będzie. Niestety pogoda trochę się psuje e, i pojawiło się troszkę chmurek, słońce zachodzi, ale mam nadzieję, że uda nam się spędzić miło ten dzisiejszy dzień. Um, no, także zapraszam Was do oglądania i życzę Wam wszystkiego dobrego.
Mo si paga per trasire qua, sai?
Si paga?
Eh.
È perché questo è un albergo, ristorante, vedi?
Io invece faccio tutto il bancone.
Eh, che cos'era?
Io metto qua, non paghiamo, trasiamo qua.
Dojechali?
Bello così, libero, capito? Metti la tovaglia a terra e, e, e stai a posto. Non che tu ti appropri proprio di un settore, non esiste proprio. Guarda. Guarda. Oh. Non ci vede?
Hai visto? Stai sul lago, com'è bello. Zegrice, guarda, vedi? Guarda, dobbiamo venire domenica prossima, prendiamo la barca.
E, tutti ti capiscono. Już je kręcę. Łabędzie. Słuchajcie, niestety nie byłam w stanie wam więcej nic nagrać z Zegrza, bo padł mi sprzęt. Taka ze mnie vlogerka i blogerka i cała reszta. No ale wróciliśmy do domu, trochę odpoczęliśmy, musieliśmy też nakarmić nasze kociaki, bo przecież czekały cały dzień na nas. No i teraz wybieramy się do centrum, jedziemy na pizzę. Mam nadzieję, że na pizzę, chociaż to w trakcie może wyjść różnie. Musimy jeszcze podjechać na chwilę, zrobić zakupy i kupić żarcie dla naszych zwierzaków. No i chcemy się spotkać ze znajomymi, także zobaczymy, jak to tam wszystko pójdzie i tak pewnie spędzimy resztę niedzieli na totalnym relaksie i totalnym odpoczynku. No, to jedziemy dalej.
E come faccio una monnezza?
Come?
È buono, non lo vedo?
Sì? Jest głośno.
Solo che qua mi combino male, proprio male, posso.
No i słuchajcie, koniec naszego dnia. Jak widzieliście, widzieliście, byliśmy w restauracji ze znajomymi. Oczywiście Pino zawsze dawał czadu, <laughs> zatrzymał Rumunów. Ciężko powiedzieć, skąd są tak naprawdę ci ludzie. Um, <laughs> dał im jakieś grosze, żeby zagrali kukaracza. I co? I zaczął tańczyć. No jak to Pino. E, jeśli jeszcze nie byliście w restauracji włoskiej Carpaccio na Nowym Świecie, to koniecznie tam wpadnijcie. Bardzo Wam polecam, bo naprawdę kuchnia jest bardzo dobra. Można zjeść coś smacznego, coś dobrego. A my mamy chlebek i wsiadamy już do samochodu.